Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się utworem, fantastycznym utworem, legendarnym po prostu utworem polskiego zespołu K S U pod tytułem Jabol Punk. Akordy, jakie będziemy potrzebować do naszego utworu. Jest to akordzik E małe, G duże, C duże, D duże, H duże. I tak, bicie, jakiego będziemy używać, będzie to nasze całe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, i połówka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Motyw zwrotkowy zaczynamy od połóweczek bicia i mamy E, C, D. Teraz na D co się dzieje? Na D gramy całe bicie, tylko na pierwszym tym akordzie gramy dwa uderzenia z tego bicia, a resztę, te cztery uderzenia, dwa razy do góry, na dół i do góry, gramy na akordzie H, czyli jest... Czyli mamy pół, pół, to całe bicie, tylko na dwóch akordach. Pół, pół i całe bicie i H, czyli tak. Kolejnym motywem, jaki będziemy musieli się nauczyć, będzie to motyw, hmm, to jest refren, przedrefren, nie wiem jak to nawet nazwać. Chyba raczej przedrefren, bo refren to jest to jabol, punk, a to jest taki przedrefren. To jest ten fragment, gdy nie wiesz dokąd iść, każdy se obczai. Mamy tak, akordzik E, całe, D, C i G. I to powtarzamy. To jest po prostu tyle. Metoda na życie i sposób na głód, na kryzys, na gnicie, na chaos, na ból. Gdy nie wiesz dokąd iść, krzyk zmęczył cię, za szyjkę mocno chwyć i napij się. Jabol punk, jabol punk, jabol punk, jabol punk. I drogie dzieciaczki domowe, na tyle tej cudownej pioseneczki. No i co, trzymajcie na razie, popatki, na razie miłego grania.